Beskidzkie dźwięki kolęd proponuje zespół Turnioki na swojej nowej płycie, Na to Boże Narodzenie. Wśród szesnastu utworów znajdziemy tradycyjne kolędy w góralskim brzmieniu i pastorałki autorstwa Arkadiusza Wiecha, lidera zespołu, który na co dzień mieszka w Skoczowie.
Kiedy śnieg pobieli w górach każdy
No, większość to są utwory, które, które były na naszej poprzedniej płycie. Tyle, że są już nagrane z naszą wokalistką, bo poprzednia płyta była nagrana w męskim gronie. Oprócz tego są tutaj dołożone jeszcze cztery kolędy i jest taki utwór, który myślę, że stanie się przebojem. Jest to, jest to Biała Kolenda i, i tutaj gościnnie na naszej płycie zaśpiewają Ania Jurksztowicz. Z technicznego punktu widzenia pisze się jak każdą inną piosenkę, natomiast no, wiadomo, że treść i, i, i osoba, której te kolędy, te teksty do, dotyczą i no, powoduje, że coś mistycznego musi się wydarzyć, żeby, żeby powstała kolenda.
Zespół Turnioki ciągle koncertuje. Najbliższa trasa to ta kolędowa.
Jesteśmy właśnie po ciężkiej trasie kilkudniowej, yy, ale, ale bardzo sympatycznej. Ciężka pod takim kątem, że trzeba było dużo się przemieszczać i, i koncerty były dzień po dniu. W tej chwili mamy taki, myślę, że, że też ciekawy koncert, na który serdecznie wszystkich zapraszam. To jest koncert w Pszczynie dwudziestego siódmego grudnia. Będziemy tam grali koncert razem z nasze kolędy i pastorałki razem z chórem Confuoco. Właśnie to, to będzie w sumie debiut, bo, bo kolęd pastorałek jeszcze z chórem nie wykonywaliśmy i no, potem gdzieś tam trzydziestego mamy kolejny koncert w Łodzi, w styczniu potem z kolei co każdy weekend gdzieś, gdzieś tam gramy. No. Także kolędy, pastorałki do, do końca okresu, w którym się śpiewa. Potem zobaczymy.
Dorota Kochman, portal O X kropka P L.